Zobaczcie, jak wygląda już czterogodzinówka. No czterogodzinówka, ja dlatego lubię patrzeć sobie na, na ten horyzont czasu większy od dniówki. Wiecie, czterogodzinówki, godzinówki to już są, to jest do tradowania, żeby sobie tam podglądać, tam zupełnie inaczej to wygląda. No ale jakbyśmy mieli się tutaj skupić na, na dniówce, no to pięćdziesiątka supporcik, tygodniówka stochastic. I nie wygląda to mi na koniec hossy, tym bardziej, że wszystkie wiadomości, które napływają ze świata, są pozytywne dla rynku krypto. Oczywiście eskalacja na Bliskim Wschodzie jak najbardziej, ale pamiętajmy, że Bitcoin nawet jeśli będzie miał jakieś, jakąś korektę, to są gracze, którzy są zainteresowani, żeby to gdzieś tam skupić i ten kapitał może w ciężkich czasach napływać do Bitcoina, jeśli coś by się działo. Choćby, wiecie, przykład bankomatów w tym momencie, które gdzieś nie wypłacają go gotówki. No i to jest ta przewaga właśnie Bitcoina. Dobra, lecimy sobie szybciutko jeszcze na Ethereum. Ethereum, zobaczcie na miesięcznówce to samo, stochastic przecięcie. Fajnie, że wróciliśmy. Tutaj retestujemy pięćdziesiątkę. To jest też pozytywnym sygnałem. Jak sobie tutaj weźmiemy na interwał tygodniowy, no to przebiliśmy dwusetkę i zobaczcie, idealnie balansujemy tutaj w takim kanale, który będzie się tworzył z pięćdziesiątki i z dwusetki. To jest też fajnym sygnałem. No tutaj było kilka prób wybicia, za każdym razem się odbijaliśmy od tej pięćdziesiątki.